Witaj! Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i pewność, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem. Ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Dzisiejsze doświadczenie pochodzi z zasobów Fundacji na rzecz Badania Doświadczeń Bliskich Śmierci. Źródło w opisie, tłumaczenie własne. Posłuchajmy relacji Martina. Zaczynamy. Moje doświadczenie miało miejsce w lipcu 2009 roku. To był ciepły wieczór. Nie czułem się szczególnie chory, po prostu być może wyczerpany, więc powiedziałem, że pójdę wcześnie spać. Spędziłem spokojny dzień, bawiąc się z dziećmi w parku. Nie wydarzyło się nic niezwykłego ani istotnego. Poczułem się zrelaksowany i spokojny, gdy położyłem się w łóżku, które dzieliłem z żoną, i położyłem się spać. Obudziłem się w nocy, czując się naprawdę świetnie i pomimo ciemności za oknami nie wydawało mi się ciemno ani zimno, czego można by się spodziewać po środku nocy. Tak naprawdę wszystko w pokoju, łącznie ze zwiniętymi skarpetkami na toaletce, wyglądało czysto i jasno. Jakby wszystko miało swoje własne światło, co nawet mnie nie zaciekawiło. Byłem tak błogo spokojny, po prostu nie zwróciłem na to specjalnie uwagi. Usiadłem na łóżku i oparłem na nim lewą dłoń. Zauważyłem, że coś jest na łóżku obok mnie. Kiedy spojrzałem na ten obiekt, rozpoznałem bliznę na lewej ręce i uświadomiłem sobie, że chociaż opierałem się na lewej ręce, druga była obok niej. Więc od niechcenia, tak, od niechcenia, kręciłem się dookoła łóżka, wiedząc, co się zbliża. Moja pierwsza myśl, którą pamiętam wyraźnie, gdy zobaczyłem moje martwe ciało leżące na łóżku z zamkniętymi oczami i nieoddychające, och, on nie żyje. Zauważ, że powiedziałem, on nie żyje. Więc oddzieliłem już formę biologiczną leżącą na łóżku i prawdziwe ja, ducha. Uczuć, które doświadczyłem w tym momencie mojego życia lub śmierci, przez długi czas było mi bardzo trudno wyrazić komukolwiek, nawet mojej żonie. To było tak, jakbym był na największym stadionie świata i otoczyła mnie publiczność rozciągająca się w nieskończoność i wysyłała mi tylko miłość, pokój, zadowolenie i absolutną jedność. Często opisuję to tak, jakby chcieli mnie owinąć w bawełnę, a potem w folię bąbelkową, żebym nie mógł uderzyć się nawet w palec u nogi, ani sobie zrobić krzywdy. Odniosłem wrażenie, że wielu składa się na jedno, a jedno mieści się w wielu i jest wszędzie i zawsze jednocześnie.
W każdym razie nie bałem się, właściwie nawet nie potrafię sobie wyobrazić, jakie negatywne uczucie mogłoby mieć tam miejsce. To było obce pojęcie. Wszystko to działo się jeszcze w mojej sypialni, w otoczeniu mojej rodziny. Mój syn spał w pojedynczym łóżku, bo miał grypę, a nasza córka przytulona do mamy pomiędzy nami. W pokoju były duże szafy i komoda pokryta świeżą, złożoną bielizną. Żadnych aniołów, żadnych chórów, żadnego osądu. Faktycznie tylko uczucie wszechogarniającej miłości, przekraczającej ludzkie pojęcie. Poczucie, jak mówię, bycia jedną małą osobą, która jest częścią wielu, które tworzą całość. A jednak byłem tak samo kochany i ważny jak wszyscy inni. Naprawdę, trudno to wyjaśnić. Będąc osobą dociekliwą, w mojej głowie zaczął kiełkować pewien pomysł. Mając przez całe życie dziwne zdolności i będąc doświadczonym badaczem zjawisk paranormalnych, zapewniam cię, że nie z wyboru, pamiętam, że pomyślałem, że muszę to logicznie udowodnić, a potem wymyślę, jak wrócić do tego ciała i opowiedzieć żonie, czego doświadczyłem. Siedziałem przez coś, co wydawało się mikrosekundą, a jednak w tym czasie mogłem myśleć tak jasno. Pomyślałem, że ściana obok mnie będzie zimna, więc kontakt dotykowy był dobrym punktem wyjścia. Przyłożyłem więc do niej głowę i oto pomalowana ściana była twarda i zimna. Pamiętam, że pomyślałem, okej, w porządku. Wtedy przypomniałem sobie, że na dole jest radio, które zostawiamy włączone dla psa. Ledwie szepcze. Zaraz znalazłem się obok i słuchałem, jak prezenter BBC, serwisu światowego, opowiada o czymś. Zobaczyłem na wyświetlaczu zegara LCD, że wiadomości mają się rozpocząć i postanowiłem zapamiętać jak najwięcej, a następnie spróbować wrócić do ciała na górze. Muszę w tym miejscu podkreślić, że nie było żadnych negatywnych uczuć. Nie jestem pewien, czy będąc w tym stanie mogłem nawet wyobrazić sobie, czym była negatywna myśl. Była to koncepcja obca, podczas gdy był to taki spokój, błogość i zadowolenie, jakich nigdy w tym życiu nie zaznałem. Kocham moją żonę, dzieci i rodzinę całym sercem, ale ta płaszczyzna istnienia była inna. Nie mamy nawet nazwy w ludzkich kategoriach na te uczucia, których doświadczyłem. Zapamiętałem kluczowe słowa i wyrażenia, które uważałem za ważne, a gdy wiadomości się skończyły, pomyślałem, jak wrócić do swojego ciała? Nie wiedząc jak, siedziałem już tam, gdzie zacząłem. Wtedy zauważyłem, że mam ręce i nogi. Patrząc wstecz, myślę, że może je widziałem, bo były tam od 30 lat. I tak jak na fotografii kirylianowskiej, może mój duch, esencja, po prostu je w naturalny sposób zobrazował, bo przyzwyczaiłem się do tej formy.
Doświadczyłem przekazu słownego, tego, co po ludzku nazywamy telepatią. Dano mi decyzję, wybór był prosty. Mogłem pozostać tam, gdzie byłem, jedną częścią wielu, które tworzą jedno, lub powrócić do swojego ciała i ukończyć moją podróż. To była całkowicie wolna wola i znowu nie doświadczyłem niczego poza spokojem, błogością i miłością. Wiem, że ciągle to powtarzam, ale nie mogę wystarczająco podkreślić tego uczucia, które podczas pisania tego powoduje, że płaczę, bo czuję, że brakuje mi dużej części mnie, która powróci dopiero, gdy opuszczę to ciało. W każdym razie w tym momencie moja córka się poruszyła i zobaczyłem jej małą twarz. Przyglądając się widziałem też moją żonę i syna i to było tak, jakby moja decyzja została podjęta bez świadomego myślenia. Musiałem być mężem i ojcem, oni mnie potrzebowali. Czułem, że mógłbym wrócić jako żywiciel rodziny. Wybaczyłem sobie i po prostu dałem sobie szansę, bez bycia dla siebie surowym czy złym, o tę możliwość odejścia czy choroby. Nagle poczułem się tak, jakbym przetwarzał trzy strumienie informacji. Brzmi dość dziwnie, ale jeśli wyobrazisz sobie ekrany pokazujące przeszłość, teraźniejszość, przyszłość i wszystko, co kiedykolwiek zrobiłeś lub czego nie zrobiłeś, co zrobisz lub czego nie zrobisz i powiesz, a także wyniki każdego działania i wypowiedzianych słów w mikrosekundzie. Ostateczny, superszybki przegląd życia, ale to wszystko było odczuwalne, a nie widziane. Bardzo trudno to wyjaśnić. To właśnie w tym momencie, jestem tego na 100% pewien, usłyszałem głos podobny do głosu mojego dziadka, który zmarł, gdy miałem 3 lata i był mi bardzo bliski. Powiedział: no proszę chłopcze, spróbuj jeszcze raz. Z jakiegoś powodu pozostał mi obraz wycieranej tablicy i podawanego mi zwoju, ale tych rzeczy nie widziałem, raczej czułem intencje. Czując się obserwowany przez tę błogą nieskończoność, która tworzy to jedno, pomyślałem, że jeśli położę się w swoim ciele, z pewnością, ponieważ jest tam krew i płyn, choć to brzmi obrzydliwie, pomyślałem, że powinienem się połączyć, jeśli się położę i pamiętam nawet, jak zacisnąłem nos, jakbym schodził pod wodę. Głupie, co? Kiedy położyłem się w swoim ciele, było ciepło i ciemno, co przypominało mi zbroję, chociaż wciąż nie potrafię wyjaśnić dlaczego. Chyba dlatego, że było puste, bez mieszkańca. Z jakiegoś powodu zacząłem wibrować, trudno to wyjaśnić. Poczułem się tak, jakby przez moją istotę przepływał prąd elektryczny. Rozległ się najdziwniejszy dźwięk, jakby trzaskającego cukierka i wziąłem potężny oddech, jakbym nigdy wcześniej tego nie robił.
Bolało mnie całe ciało, jakbym został wyrzucony z helikoptera i spadł swobodnie, zapominając o spadochronie, lądując na klatce piersiowej. Leżałem nieruchomo przez coś, co wydawało się wiecznością, taki spokojny i próbując ogarnąć to wszystko, co się właśnie wydarzyło, zanim przewróciłem się na bok i powoli usiadłem. Obudziłem żonę, która zapaliła światło. Wyjaśniłem, co się ze mną stało, a ona po prostu mnie wysłuchała i przytuliła, za co kocham ją jeszcze bardziej. Następnie postanowiliśmy zejść na dół i podgłośnić radio, aby potwierdzić to, co zapamiętałem. Zbliżał się czas na wiadomości, więc szybko spisałem wszystko, co zapamiętałem. Rzeczywiście, raz za razem zaznaczaliśmy to, co zapisałem, podczas gdy reporter czytał nagłówki, co oznaczało 100% zgodności. Poczułem się bardzo obolały, żona zrobiła mi filiżankę mocnej herbaty, wysłuchała mojego serca i sprawdziła ciśnienie krwi oraz parametry życiowe, które były doskonałe. Zdecydowałem, że nie chcę jechać do szpitala i posiedzę trochę, bo czuję się bardzo spokojny, a jednak oszołomiony. Pomyślałem, że to będzie idealne rozwiązanie, więc włączyłem telewizor, zwinąłem się w kłębek na sofie i stopniowo zapadłem w sen. Następnego ranka po wizycie w szpitalu dowiedziałem się, że najprawdopodobniej przyczyną tej sytuacji był bezdech senny. Na tym kończy się dzisiejsza relacja. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.